Tylko żebym złapał, bo wstyd będzie. Dzień dobry. Filmik z piłeczką cieszył się dużą popularnością, a więc dzisiaj część druga. Pokażę Państwu, jak przy pomocy tego małego urządzenia kupionego za 2 zł w pobliskim markecie możecie opracować stopę oraz rękę. Zapraszam. Jeśli nie widziałeś pierwszej części, to koniecznie zobacz. Tam pokazuję, jak wykonywać automasaż pleców oraz mówię, gdzie taką piłeczkę zdobyć, chociaż to żadna tajemna wiedza. Dzisiaj chciałbym Ci pokazać automasaż w obrębie podeszwy stopy oraz przede wszystkim kłębu kciuka. Gdzie jest kłąb kciuka? Już pokazuję. Kłąb to jest ta okolica, więc mięśnie krótkie, które odpowiadają właśnie za ruchy tego palca. Jeśli jesteś zegarmistrzem, kosmetologiem, fizjoterapeutą, masażystą, stomatologiem lub innym zawodem, gdzie ważna jest precyzja dłoni, a dłonie są cały czas napięte, ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Możesz ten automasaż zrobić w pozycji na siedząco, ale może się okazać, że siła nacisku będzie niewystarczająca. Pamiętaj, możesz czuć ból, ale nie promieniowanie albo drętwienie. Ból ma być rozlany albo po prostu odczuwasz sam dyskomfort. Chciałbym też Cię przestrzec, żebyś nie wjeżdżał na okolice nadgarstka. Jest to automasaż tylko dla wewnętrznej części dłoni. Muszę wstać. Robimy na stojąco, znajdujemy bolesny punkt i możemy albo jeździć delikatnie przód, tył, albo przytrzymać. Jeśli chcecie, aby nacisk był większy, możecie wyprostować łokcie albo stanąć na palcach i pochylić się w stronę piłeczki. Jeśli i to za mało, musicie znaleźć po prostu niższy blat. Pamiętajcie, że ten ból, który będzie się z czasem zmniejszał, dobrym słowem jest roztapiał, rozpływał, potrzebuje czasem nawet kilkudziesięciu sekund. U mnie jest to dokładnie ten punkt. Przytrzymuję i czekam, aż puści. Następnie znajduję kolejny punkt. A tymczasem przejdźmy do stopy. Pamiętaj, zasady są takie same. Jeśli czujesz promieniowanie, drętwienie, przerwij. Ból ma być tępy, może troszeczkę się na całą stopę rozlewać. Szukamy bolesnego punktu poprzez jeżdżenie przód-tył. U mnie ten najbardziej bolesny punkt jest w tym miejscu.
Jeśli potrzebujesz mocniejszej stymulacji, nie opieraj się o ścianę, stań prosto i możesz trochę przeciwną nogę ugiąć, aby większy ciężar ciała przenieść na tą nogę, gdzie jest piłeczka. Dodatkowo, jeśli i to jest za mało, zabierz piankowy podkład, rób to na kafelkach albo najbardziej hardkorowa wersja, użyj piłeczki golfowej. Według mnie to jedyna okolica, gdzie ta golfowa piłeczka może się sprawdzić. I znam takich pacjentów, którzy potrzebują aż tak mocnej stymulacji. Mam nadzieję, że tym filmikiem ostatecznie przekonałem Cię do kupna piłeczki. Daj zdjęcie w komentarzu, jaka jest Twoja piłeczka, ponieważ w automacie zazwyczaj wypada ona losowo. Ja akurat wylosowałem pomarańczową i bardzo jestem z niej dumny, bo ładnie wychodzi na nagraniach. Pamiętaj, że automasaż nigdy nie zastąpi Ci wizyty u fizjoterapeuty ani pełnego planu leczenia, ale tak jak mówiłem w pierwszej części, będzie to szybkie SOS, w tym przypadku dla Twoich stóp i dłoni. Ja za dzisiaj dziękuję bardzo, zapraszam Cię do polubienia moich social mediów, szczególnie Facebooka, i do zobaczenia w kolejnych materiałach.